Siema, z tej strony Dedesiek YouTube, a dziś nagrywamy ponownie Red Ball 4. Red Ballka sobie nagrywamy. Tak na chillku. Ta, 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 Red Ball, Red Ball 5, Red Ball 5, Red Ball 5. I zaczynamy zabawki z naszą piłeczką, co nie szuka zdrapki. Dobra, jakby są też czasami problemy ze wskoczeniem. I ninja! No co za... Nie! Nie! Teraz to ja cię zgniatam. Sorry, że tak głośnie, ale te ninja troszkę były wkurzające. O, za pierwszym razem zbieraliśmy... To na czas? Chyba nie. Ten poziom robiliśmy w... Wtedy. Sorka, coś nie mogłem wyskoczyć. Aj! Albo tak też mu. O nie! Zmarnowaliśmy dwie gwiazdki. Dobra. Restart za te gwiazdeczki. <laughs> No. Tego trzeba pokonać. Co? Zadaliśmy sobie obrażenia. Jakby... Teraz zapowiada się trochę lepiej czy gorzej? Chyba trochę lepiej. No. Dwa żyćka nam dalej zdjął. Powinien nam nic nie zdjąć. No i znowu zapomniałem o tym guziczku. Szkoda. Szkoda, ale co tam? Teraz nie zapomniałem. I... Ład! Nie! On nas! Co za... Chamstwo. O nie, to trudne. Nie!
Czemu żadne się nie wysunęło? Takie... Say what? To... Nienawidzę tych starych ninjów! Co za... No jak? Jak ja zaraz się zdenerwuję, to go zmiotę. A, i co? Taki cwany? Nie wydawało się trudne. Nie no, w ogóle nie było trudne. Najprostsze. No wiadomo, co trzeba z tym zrobić. Jakby to nie wymaga satysfakcji dużej. Tylko takie po prostu sobie to przytulam i... No i tyle. I wcisnę guzik, który na pewno się nie schowa. No bo to prawda, nie schował się. Nie! Nie! Skok. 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 Przybyłaś. Piłko mechaniczna. Mhm. O nie! To chyba może się długo zejść. O nie! To było to na czas. To było takie trudne. No mogło być, co nie? Mogło być. Co za labirynt. O nie, nie, nie. O, pamiętam, co to było. Już są... Pozbierajmy na początku wszystkie gwiazdki. Jakby to powinien być standard u nas. O nie, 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 nie. Cyk, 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 cyk. Cyk, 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 cyk. Nie! Spasiony kwadracie.
Prostu. Ja cię No ciekawie. No powiedzmy, że chyba wiem, co tu trzeba było zrobić. Albo nie. Proszę, żeby to nie... Nawet nie wiedziałem, że mam jedno życie. I tak na chillku na razie to robiłem. Pewnie jakbym wiedział, że mam jedno, to bym nie robił już tego tak na chillku. Tak myślę, że od niego trzeba było się odbić. Bo pamiętam taki... Dobrze, że sobie ustawiliśmy. Restart. I to... Piła wszystko zniszczyła. Żeby piłki naszej nie zniszczyła. Jakby kwadraty, że spoko, że niszczy, ale to jeszcze te denerwujące ninja kwadraty. Nawet piłek ma nie niszczyć. Piłki są dobre. Pewnie... O nie. O nie! O nie! O nie! No nie powiedzmy, że nam się to krótko zejdzie. Bo czemu ja się nie mogłem wspiąć? Dobra, nie w tej kolejności. Ja się nie mogłem... Sorry, ale ja się nie mogłem wspiąć, nie wiem czego. Nie. Jakby mamy dużo czasu, więc... O! Nie! Proszę, co za poziom utrapiony. No i czemu ja wskoczyć nie mogę? Jakby się gra zepsuła. Przecież tak normalnie można na to wskoczyć, no i nie mogę oczywiście. Żeby odcinek wydłużyło. To gówno.
No i teraz dobrze wskoczyłaś. Ale ja myślałem, że ty... No teraz było fajnie, ale myślałem, że źle skoczysz. O! Dobra, coś się naprawiło. Ale i tak nie lubię poziomów na czas. Bo są złe. I wskakuj! O nie! Ała! Nie, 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 nie. No i pozbieraliśmy gwiazdki. Ładnie. Ty to nam wciśniesz. Dziękuję. Szkoda, że tylko za tą pomoc muszę cię zmiażdżyć, koleżko. Ale nie, ale muszę. Bo ty mnie już tak zdenerwowałeś, że muszę cię Co? Jak? Teraz, dobra, wiem jak go ładnie załatwić. Znowu jedno życie. A reklam nie możemy stosować nie z tego powodu, że... A dobra. Nie, nie, nie. Gwiazdki muszą być zebrane. I E albo nie tylko przez gwiazdki musieliśmy tam iść, ale też przez... Au! No nie! Nie, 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 nie. No przecież ja mogę tak to przejść. O, już wszystko jasne. Ja muszę naszemu drewnianemu koledze pomóc, żeby on nam to wcisnął. Wcisnął, wcisnął. Na takich gościach to można polegać. O nie, znowu coś na czas. Tylko nie na czas.
Ten odcinek się nazywał będzie Znikające kładki. Na czas. Och, nie. Chyba na tym sobie już, moi widzowie, zakończymy, bo to zepsuliśmy. No. No ja się z wami żegnam. To był odcinek taki z czerwonej piłki, fajny. No i zostawcie łapkę w górę. Nara.